Witam mordeczki, Sport Prediction. Przed nami film na niedzielę. Gramy o wielką kasę. Zapraszam wszystkich na film. A partnerami kanału są STS Zakłady Bukmacherskie, LVBet, TotalBet, Forbet, NobleBet i BetCris. Linki do rejestracji macie w pierwszym komentarzu pod tym filmem. Zaczynamy oczywiście od bombeczek. Racing Club, Union Santa Fe, dwójeczka 4-3. Sparta ze Słowacko, dwójeczka 5,90. Kolejna dwójka to Malacateco z Deportivo Ahuapa za 6,45. No i Cerrito Penarol z Urugwaju na jedynce 6,30. Kursy powyżej 2,0 to Montpellier z Reims na jedynce 2,30. Surido Unido Antofagasta 1 2,0 z Žižkov Trzyniec 2,45, Aris Paok 1 i 2,55, Huesca Saragossa 1 2,15, Kashiwa ogrywa Kyoto za 2,05, Cartagines wygrywa z Saprissą 2,30 i Rostock Regensburg 1 2,20. Remisy to Nantes Angers 3,25, Sturm Graz Rapid Wiedeń 3,70, Pardubice Teplice 3,10, Mastabarsko Żichlawa 3,25, Solola Guastatoya 3,05, Burgos UD Ibiza 3,20, Mito Tokushima 3,0, Leon Puebla 3,40, Giresunspor Besiktas 3,45 i Mezokowec Molheferwar 3,45. Królewski kupon na niedzielę to Montpellier z podpóreczką, Union z podpórką i Sevilla Real Madryt over 1,5. Do wyjęcia 1150 z kuponu królewskiego na niedzielę. A Liga Typera to mecz Nicei z Lorient. Odpowiedź warta 5 punktów do rankingu Ligi Typera, który zostanie zaktualizowany w filmie statystycznym, a pojawi on się we wtorek. Od siebie zapraszam do grup VIP-owskich, jest VIP Standard i VIP Premium. Oczywiście to grupy z piłki nożnej. Zainteresowanych zapraszam do kontaktu mailowego na sportpredictions.pl@gmail.com. Mamy również grupę na Formułę 1 na cały sezon. Już w przyszłym tygodniu kolejny wyścig, tym razem we Włoszech. Dość ciekawy, a w tej grupie kupony królewskie w dniach kwalifikacji, jak i wyścigów głównych. A tak wygląda statystyka serii filmowych na chwilę obecną. Ona zostanie zaktualizowana po wszystkich seriach filmowych rozgrywanych w tym tygodniu, oczywiście w filmie statystycznym i wtedy dopisujemy tutaj wartości. A ja oczywiście zapraszam na film weekendowy z top ligami. Jest on już na kanale. Zapraszam również do wspierania kanału. Tam wczoraj pojawił się film dla wspierających. Dwa elementy bazowe już weszły z dnia wczorajszego. Tak więc myślę, że będzie kolejny sukcesik. A ja już dziękuję Wam za uwagę. Zasubskrybujcie kanał, zostawcie łapeczkę w górę. Życzę powodzonka i do usłyszenia w kolejnych filmikach.